I tutaj doszło do tego, że w Niemczech zapanowała duża konsternacja, co z tym zrobić. CSU, chrześcijańscy, partia chadecka chrześcijańska działająca w Bawarii, żądała nawet czegoś takiego, ażeby złożyć takie zastrzeżenie wraz z ratyfikowanym traktatem do rządu włoskiego, który jest depozytariuszem. Ale CSU niestety nie miała na tyle siły, ażeby to przeprowadzić, ale pani kanclerz na ostatnim spotkaniu Rady Europejskiej oświadczyła ustnie, że Republika Federalna Niemiec czuje się zobowiązana wykładnią, orzeczeniami i wykładnią dokonaną przez niemiecki Trybunał Konstytucyjny. Także jak Państwo widzą, to zawsze kiedyś będzie miało znaczenie. A strona niemiecka bardzo systematycznie i merytorycznie podchodzi do tej sprawy. Ale jak mówiłem, również polski Trybunał Konstytucyjny może to zrobić. Potrzeba ku temu 50 posłów lub 30 senatorów. Może się ktoś znajdzie. Także warto by było, ażeby ktoś się pochylił nad tym. Również może to zrobić marszałek Sejmu, Senatu, prezes Rady Ministrów, jak już mówiłem, 50 posłów i 30 senatorów, pierwszy prezes Sądu Najwyższego, prezes Naczelnego Sądu Administracyjnego, prokurator generalny, prezes Najwyższej Izby Kontroli oraz Rzecznik Praw Obywatelskich. Także jest to artykuł 191 Konstytucji, który mówi o tym, kto może tego dokonać. Także, jak Państwo widzą, jest jeszcze ta możliwość, ażeby namówić polskich parlamentarzystów, senatorów, ażeby podjęli się tego trudnego zadania. A to dlatego, żeby wyjaśnić też zasadę pierwszeństwa, o której mówiłem, która obowiązuje w Unii Europejskiej w zderzeniu z artykułem 8 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. A artykuł 8 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej mówi, iż Konstytucja jest najwyższym prawem.
Rzeczpospolitej Polskiej. A jak Państwo na pewno słyszeli, do traktatu z Lizbony została dołączona deklaracja, gdzie mówi się o tym, że najwyższym prawem jest prawo wspólnotowo-unijne. Także sprawy te, które pozostają do wyjaśnienia, są bardzo ważne, gdyż to, co do tej pory obowiązywało i to, co będzie teraz obowiązywać, to trzeba dokładnie zbadać. A w artykule 311 Traktatu Ustanawiającego Wspólnotę Europejską mówi się, że protokoły oraz protokoły są tak zwaną, są zaliczane do prawa pierwotnego, jest to prawo traktatowe, a deklaracja mówiąca o pierwszeństwie już nie jest obejmowana, już nie jest prawem pierwotnym. Dlatego warto, ażeby polski Trybunał pochylił się nad tym i stwierdził, że deklaracja w zderzeniu z artykułem 8 polskiej Konstytucji, że deklaracji tej nie należy stosować. Jeżeli by tak było, to oczywiście jest duża możliwość ku temu, ażeby polski Trybunał mógł de facto stwierdzać, czy prawo wspólnotowo-unijne, później już unijne, jest zgodne z polską konstytucją. Polski Trybunał to już powiedział raz, jeżeli chodzi o traktat akcesyjny, że najwyższym prawem jest Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej. Ale po zmianach traktatem z Lizbony warto, ażeby dać mu ponownie szansę i żeby mógł się dokładnie wypowiedzieć w tej kwestii i to jeszcze raz powtórzyć, bo wtedy można to będzie również użyć jako uzasadnienia na forum wspólnotowo-unijnym oraz w zderzeniu z aktami unijnymi w Polsce wtedy, jeżeli będzie to naruszało polską konstytucję. Także to na tyle moich wywodów na początku. Jak Państwo widzą, mam wiele krytycznych punktów. Jeszcze nie jest za późno. Za chwilę może być gorzej, ale warto teraz działać. Dziękuję.
Szanowni Państwo, no cóż, zapraszamy do zadawania pytań, chociaż pewnie mikrofon nie działa, ale będziemy korzystać. Nie, działa już, działa. Więc mamy sporo czasu, myślę, że problemy traktatu lizbońskiego wyjdą, ale może też inne problemy, inne kwestie, którymi pan mecenas się zajmuje.
Nie trzeba sitka, nie trzeba. Otóż, panie profesorze, pierwsze pytanie. Traktat liczy 5000 stron. Kto w Polsce zna to? Kto to przeczytał? Tuska się pytali, mówi, on nie musi tego znać, ma ludzi na to. No chyba ten Palikot to będzie teraz mu tłumaczył. Traktat, ostateczne rozwiązanie kwestii polskiej. Hitler i Stalin też ostatecznie rozwiązywali kwestię polską, to znaczy Słowian, a szczególnie Polaków, miało zostać 15-16 milionów za parobków. No, większość z nas tu na sali to już się nie załapie za parobka, ci młodzi, przepraszam wam, to jeszcze. Ale my starzy już się za parobka u Niemca nie załapiemy. Z tym Trybunałem to nie było tak dokładnie. Trybunał powiedział, nigdy tak nie będzie, żeby nam, Niemcom, Bruksela cokolwiek dyktowała. Tak było powiedziane. Pan powiedział tak oględnie, tak nie do końca.
Nie, nie do końca.
No, taką interpretację słyszałem od pana Małoszewskiego. Zna go pan? Szlachetny, zacny człowiek, też tam w Niemczech pracuje. Tak. Unia się rozpadnie, bo tam nie ma Boga. I nie ma Boga i się rozpadnie, proszę księdza, niech oni na kolanach już do Rzymu idą, bo to bez Boga ani do proga. Wszyscy dyktatorzy się na tym spalili. A jak było z rzymską, no Imperium Rzymskie? W pewnym momencie cały czas było Wielkie Imperium Rzymskie, a potem patrzę, Wielkie Imperium Rzymskie narodu niemieckiego. Skąd to na narodu niemieckiego tam weszło? Tak weszło.
Pozwolę, przepraszam, że się tutaj wchodzę, ale proszę Państwa, mamy gościa z ogromną wiedzą, doświadczeniem.
Tak, wy...
Raczej pytajmy jego interpretację, a nie ujawniamy swoich interpretacji.
Tak. Dobra.
Ostatnie pytanie proszę zadać.
Prawa Polaków w Niemczech żadne, w Rosji żadne. A oni tu te kilkanaście tysięcy jest, mają wszystko, nie ma żadnych progów wyborczych. Jakby mieli, to i 10 do parlamentu wyślą. Tak, a w Polsce u nich nie ma żadnego prawa. Jeszcze 100 tematów, ale nie będę.
Dziękuję bardzo.